Gdybym Państwu powiedział, że znajdujemy się teraz na basenie Zadole, czy na najnowszym basenie, to mogliby Państwo na słowo mi nie uwierzyć, ponieważ jest to podbasenie, miejsce, w którym się znajdujemy. Jest ze mną kierownik działu technicznego Łukasz Grzyczyński. Właśnie, co my tak naprawdę możemy tutaj zobaczyć, bo to miejsce, w którym na co dzień no nie jest dla wielu dostępne i na pewno mieszkańcy by go zobaczyć bez naszego operatora, dzisiaj bez naszej kamery zobaczyć nie mogli.
Na, tak naprawdę na podbaseniu znajduje się cała technologia wody basenowej. Tutaj są wszystkie filtry. Woda jest tu filtrowana w tych siedmiu filtrach. Każdy obiekt ma swój zbiornik wyrównawczy. Na poziomie zbiornika jest regulowany poziom wody w niecki. Ta, w momencie, kiedy więcej ludzi wejdzie do niecki, to ta woda ma się gdzie, gdzie zebrać, nie, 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 nie spływa do kanalizacji. W momencie, kiedy tych ludzi jest mniej, automatycznie poziom wody w zbiorniku wyrównawczym jest mniejszy.
Pewnie długo moglibyśmy opowiadać, ale w takim razie zabierzemy Państwa w te miejsca, o których pan Łukasz opowiadał właśnie. No i zobaczcie na własne oczy, jak to, jak to wygląda. Pierwszy nasz przystanek to potężne filtry, robią zdecydowanie wrażenie, bo gabarytowo większe od nas, gdyby mógł pan o nich troszeczkę opowiedzieć.
Mamy siedem filtrów. E, Tutaj są filtry basenu e, sportowego. Nie, to jest akurat rekreacja. Sportowe to są dwa kolejne. W każdym razie sportowy, rekreacja to są, e, to są filtry największej, największe gabarytowo. Powierzchnia jednego takiego dużego filtra to jest około trzy przecinek dwadzieścia pięć metra kwadratowego.
Co te filtry sprawiają, jaka korzyść dla mieszkańca z nich wynika?
Łopatologicznie mówiąc, zatrzymują cały, cały brud, który, który chcąc nie chcąc ludzie zostawiają w nieckach. Każdy filtr jest wyposażony w pompę. Dzięki temu nie mamy efektu wylania się wody z filtra, ponieważ woda wcześniej na te filtry jest tłoczona i w momencie, kiedy byśmy nie mieli odciągu tej pompy z filtra, to niecka jest wyżej niż filtr i zadziałałoby zasadą rurki, czyli ta woda by się wylewała tutaj, a nie byłaby wtłaczana do niecki.
Każdy obiekt jest wyposażony w jeden zbiornik wyrównawczy dedykowany do, do, do tego obiegu. Basen sportowy i basen rekreacyjny wymagają największej ilości wody. Basen e, brodzik i, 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 i wanny spa tak dużo tej wody nie potrzebują.
Dwie rzeczy, które zwracają, e, przykuwają moją uwagę tak na pierwszy rzut oka, to ta potężna liczba śrub oraz ta pokrywa, która jest na górze, gdyby mógł pan powiedzieć, co do czego, jak to odkręcić w ogóle?
Mm, tak, to zwykłym kluczem, tylko z, odpowiednią, z odpowiedniej wielkości kluczem. Tylko że tych, tych, tych śrub jest faktycznie dużo, to jest dwadzieścia cztery śruby, ale to jest otwierane tylko na czas czyszczenia tego zbiornika, więc te zbiorniki czyszczone są nie częściej niż raz na kwartał. Tutaj mamy możliwość zajrzenia do, do, do zbiornika, zobaczyć stan
Jak wygląda czyszczenie takiego zbiornika? To wymaga jednej, dwóch osób?
trzech osób. Dwie os- jedna osoba na pewno musi asekurować takie wejście. Dwie osoby pracują w zbiorniku. W momencie, kiedy woda jest spuszczona, klapę można otworzyć. Wtedy dwie osoby wchodzą do, do zbiornika. Zbiornik czyścimy właściwymi środkami chemicznymi. Znaczy najpierw jest osuszany, później jest czyszczony, płukany, wszystko idzie do kanalizacji. Znowu możemy zalać zbiornik wyrównawczy.
Czyli pan zamyka, my lecimy dalej. Wiedzieliście państwo o takim miejscu? Ja nie wiedziałem, to idziemy dalej. To jest takie miejsce, o którym jak usłyszałem, to bardzo chciałem tu wejść, bo jestem na etapie ponownego oglądania Breaking Bad, chociaż wiem, że tutaj takie rzeczy się nie dzieją. Gdzie my się znajdujemy? Co tutaj się odbywa?
To jest pomieszczenie elektrolizy. W tym pomieszczeniu produkujemy własny podchloryn sodu, który jest wykorzystywany do dezynfekcji obiegów.
To jest fenomen, że jest to wasz produkt, który wytworzycie? Jak to wygląda w ogóle w Polsce?
Nie wiem, jak wygląda to na innych obiektach. U nas na basenach, na trzech basenach mamy, mamy, no mamy taką aparaturę
Opłacalną ekonomicznie.
opłacalną ekonomicznie. Zachodzi reakcja elektrolizy, woda rozszczepia się na kation wodorowy i anion O H, natomiast sól, która ma wzór N A C L, rozszczepia się na kation sodowy i anion chlorowy. Produkt gotowy trafia do tamtego zbiornika.
Jasne, matura ustna z chemii zdana perfekcyjnie, <laughs> czyli zmierzamy w kolejne miejsce.
W tym miejscu znajduje się szafa sterowania technologią wody basenowej. W tej szafie znajdują się wszystkie urządzenia sterujące, e, sterujące aparaturą technologii wody basenowej. Tutaj mamy monitor, który jest podpięty do komputera.
O jakich parametrach mówimy? Co można z tego, z tych parametrów odczytać?
E, Możemy odczytać, jaki jest P H wody, możemy odczytać, jaki jest chlor wolny, jaki jest chlor całkowity.
Gdybyśmy przeszli o trzy kroki w moje lewo i pana prawo, to dziś to miejsce jest puste, ale tylko na ten moment, kiedy nagrywamy materiał, bo rozumiem, że tutaj zupełnie inaczej wszystko to wygląda.
To jest miejsce, w którym Pracuje obsługa mm, podbasenia. Gospodarz obiektu, bo tak, bo tak nazywa się stanowisko osób tutaj pracujących. Do ich obowiązków należy kontrolowanie tych parametrów, odczyt ich co cztery godziny. Obliguje nas do tego rozporządzenie ministra zdrowia. Także w momencie, kiedy nastąpiłoby jakieś przekroczenie chloru wolnego, czy tam chloru związanego, należy odpowiednio zareagować, żeby nie, nie osoby będące, przebywające na basenie nie doznały jakichś poparzeń, ponieważ my tutaj stosujemy do, między innymi dozujemy kwas siarkowy jako korektor P H, no i ten chlor. W momencie, kiedy albo P H będzie za niskie, bo, bo, bo kwasu by było za dużo zadozowane, albo chlor wolny będzie na zbyt wysokim poziomie, no to to jest niebezpieczne, więc w momencie, kiedy takie przekroczenie występuje, w tym momencie należałoby zam- należy zamknąć nieckę i, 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 i tak się zadzieje w momencie, kiedy to przekroczenie będzie znaczne. W momencie, kiedy będzie nieznaczne, jesteśmy w stanie zareagować jeszcze szybko, zbić ten parametr i jeszcze to nie jest niebezpieczne. Nie?
Mam nadzieję, że miejsce, czyli podbasenie basenu Zadole, którego na co dzień Państwo nie mogą zobaczyć, Wam się podobało i że rzeczywiście pokazaliśmy miejsca, które są dla Was ciekawe. Jeżeli chcecie, żebyśmy odwiedzili miejsca w Katowicach, których nie mogliście zobaczyć, a nawet nie możecie zobaczyć, bo są dla mieszkańców po prostu niedostępne, zadzwońcie do nas na katowicką infolinię bądź napiszcie na naszego redakcyjnego maila. Ja Panu dziękuję bardzo za oprowadzenie nas, bo rzeczywiście miejsce, w którym zobaczyliśmy rzeczy, których wcześniej zobaczyć nie mogliśmy i są bardzo ciekawe. Do zobaczenia, do zaś.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.